Tak wyglądają gołąbki w gołębniku. Tutaj wezmę namiar na tego samczyka. Proszę zobaczyć. Niesamowite łapcie ma. Tutaj też jest taki <laughs> nygus z olbrzymimi łapciami. A rekordzistą jest o tutaj ten omski. Piękny samiec. Jest do sprzedania. No i tutaj jest pareczka też. O, takich. O, tutaj jest pareczka. Nie mają za duże łapcie, ale są króciutkie. Piękna pareczka. Też do sprzedania. Wejdę do środka, one są trochę leciutko spłoszone. Tu jest piękny samiec na dużych łapciach. O, ten obok jest taki trochę malutki. No, wszystkie są maleńkie, króciutkie. Gniazda pozamykałem, bo by się zaczęły nieść. No i tak tu jest piękna samiczka taka z tymi dużymi łapciami. Obok chyba jej samczyk. No ale przejadę tak po kolei. Tu zrobię, chyba pareczka jest maluchów.
Zmniejszę trochę. No i tutaj siedzą. No, polecam tą samiczkę. Piękne, duże łapcie ma. Jest do sprzedania. O, ta samiczka. Proszę zobaczyć. Duże łapcie. Robię to ostatni raz, bo będę już im przycinał łapcie, bo one się męczą. Tutaj mam też taką, o, uciekła, ale usiadła tutaj bidulka. Też ładna, piękna samica, piękna, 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 duże łapcie ma. No. I tak. Są niektóre bardzo ładne. Tutaj daję przykład takiej jednej samiczki. Ona ma takie łapcie mikre, ale jest piękna z główki. Maleńka, niziutka jest. Polecam hodowcom. O, tu jest też piękna. Nie, to jest ten nygus, to jest chyba samczyk. Trochę muszę zmniejszyć. Tu mam taką pareczkę. Piękne gołąbki do sprzedania. Tutaj też siedzi parka taka. Na pierwszym planie jest samczyk, a na drugim samiczka, która uciekła przed chwileczką. Poszła, poszła, poszła z tym ogonkiem zadartym do góry. Poszła, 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 poszła. Już nie znajdę jej. No, dużo ich jest tutaj. Szczególnie tu jest chyba, to jest samczyk chyba. No, pochodzą Z familii takiej, że wszystkie mają duże łapcie, ale jest niewykluczone, że spośród pary, które mają duże łapcie, wywodzi się młody z dużymi albo no, z mniejszymi łapciami. O, tego samca, on ma lichą koronę, ale łapcie ma samiczkę, która ma piękną koronę i też duże łapcie i dają normalne, piękne omskie. O, zaraz, nie wiem, nie widzę tu jego samiczki. Szukam, szukam wzrokiem, ale znalazłem. O, tu siedzi jego samiczka. O, tu jest ona. O, tu ma te łapcie. Piękną koronę ma. Młode wychodzą normalne, z ładnymi koronkami. Gołębie są lekko spłoszone, bo się boją. Wtargnąłem w ich środowisko znienacka. Dziękuję za uwagę. Zapraszam. Proszę dzwonić. Do miłego, do miłego.